Hej, witam Was, ale do końca nie wiem, czy to będzie odcinek zdrapkowy, czy jaki, ale uznałam, że jest to <laughs> warte pokazania, ponieważ dostałam prezent urodzinowy od kanału Zadrapani i myślałam, że to będzie malutka kopertka, ponieważ mama rano do mnie zadzwoniła, jak byłam w pracy i powiedziała, że mam przesyłeczkę. Ale nie spodziewałam się niczego, ponieważ nic nie zamówiałam przez internet. No i się potem okazało, gdy powróciłam do domu. <laughs> Całe szczęście, że zmieniłam kadr, chociaż nie, dalej nie mogę nic, dalej nie widać, kurczę, jaka ta paczka jest duża, bo spodziewałam się koperty bąbelkowej. A okazało się, że dostałam naprawdę, naprawdę wielką paczuchę. No kurczę, no. Chciałam Wam to pokazać. Może pokażę mniej więcej w taki sposób. Ta paczuszka jest naprawdę strasznie duża. Według tego, co napisała pani na poczcie, waży prawie 1,5 kilograma. No, tak się prezentuje cała paczuszka. Jest naprawdę ogromna. No i tak, obiecałam Klaudii, że pokażę Wam to na żywo, ale myślałam, że troszeczkę będę miała lepszy kadr. Pozwoliłam sobie ją otworzyć tylko ze względu na to, że nie chciałam po prostu na odcinku przedłużać czasu. Jeżeli chodzi o rozklejanie i tak dalej, więc tak może troszeczkę statyw podniosę do góry, bo nie zaglądałam do tej przesyłeczki. I po otwarciu ukazuje się takie coś. Ogółem jedna wielka folia. I prank bro, mam nadzieję, że nie. Tak mi ciężko jedną ręką, ponieważ <laughs> drugą ręką trzymam statyw. Ale dobra, już coś mam. O, jest też Milka. Jest też Milka. Zaraz to sobie wszystko pooglądamy. Jezus Maria, ile tego jest w tej przesyłce. O, widzę, że są zdrapki. To dobrze. To będziemy mieć co nagrywać. Jest i tutaj kolejna rzecz. Ja pierdzielę. Tutaj coś jest, czy tylko... Nie. Tylko sama przesyłeczka. Znaczy sama przesyłeczka, same pudełeczko zostało.
No i dobra, co najpierw oglądamy? Tutaj mamy liścik, dużo zdrowia, szczęścia, jeszcze raz pieniędzy, Maryś, happy birthday. <laughs> O Boże, zajebiste. Mówiłam wam, że uwielbiam kanał Zadrapani. Uwielbiam. Znaczy w sumie uwielbiam też inne kanały, no jakoś, jak mam być szczera, też są inne kanały, z którymi się świetnie dogaduję, no ale jakoś tak Klaudia i ja, bo tak z Adasiem to w sumie tylko parę razy rozmawiałam, ale Klaudia i ja to normalnie nadajemy na tych samych falach. No i dobrze, i mamy w tej kopertce dużo zdrowia, szczęścia, jeszcze raz pieniędzy. Taką oto pocztówkę, kartkę. Nie ma piękniejszej od ciebie, przyćmiewasz blask gwiazd na niebie, twój głos brzmi jak poezja, włosy pachną jak frezja. To serio o mnie? <laughs> Dobra, powiedzmy, że tak. Wow! 13 kwietnia 2019 roku Klaudia i Adam. No to w sumie troszeczkę tutaj Klaudia i Adam piszą do mnie z przyszłości, ponieważ paczuszka do mnie doszła 11. Jutro nagrywam premierę, 13 mam urodziny, to najprawdopodobniej ten odcinek zobaczycie albo w niedzielę, albo w poniedziałek. No ale dobra. Zdrowia, uśmiechu, sukcesów, szczęścia, spełnienia marzeń, cierpliwości, wspaniałych przyjaciół. Uhuhu, głównej wygranej, słoneczka. Jajku. I love you. Naprawdę. Cieszę się, że was spotkałam w tym internecie. Znaczy, jak wspominam, nie to, że faworyzuję zadrapanych, ponieważ z innymi też mam wspaniały kontakt, no ale kurczę, no to jest wyjątkowe. Nawet ten sam fakt, że zadrapani wysyłają mi na urodziny <laughs> paczkę pełną różnych różności. No dobrze. Oj. Pierdła mi folia bąbelkowa. Tutaj mam jeszcze czekoladę. Jakąś taką ciasteczkową, szczerze powiedziawszy, jeszcze jej nie próbowałam, więc najprawdopodobniej spróbuję. Jakoś jeszcze chyba tej, nie wiem, dajcie znać, czy dobra. Bo jakoś jeszcze jej nie próbowałam. O, <laughs> o matko, ale zajebiste. Jeżeli się dziwicie, dlaczego jeszcze zadrapani nie pokazali swoich twarzy na kanale, to macie okazję zobaczyć ich twarze tutaj u mnie, ponieważ wysłali mi taką fajną ramkę na zdjęcia razem z ich zdjęciem i tutaj taki fajny brokacik się przelewa. A tutaj jeszcze na pamiątkę i z okazji urodzin Klaudii i Adam zadrapani 500 od ręki. Yeah. <laughs> Postawię sobie to zdjęcie, znaczy postawię. Chciałam powiedzieć, że sobie powieszę nad łóżkiem, ale chyba postawię przy łóżku, bo jakby to zleciało, to byłoby szkoda.
No. No dobra. A mam tutaj jeszcze jedną opakowane coś. I widzę tutaj zdrapeczki. Uuu, będzie fajnie. Takie pudełeczko. Znaczy w sumie pudełeczko do końca nie wiem, co to jest, ale fajne, świeci się. Tak, to chyba jakieś takie, nie wiem, mam wrażenie, że coś na obrazek. Na jakiś tam, może to skarbonka jakaś. Szczerze nie wiem, ale spróbuję się dostać do środka, aczkolwiek to nie jest takie proste. Albo jest. No. Popsułam! Popsułam, odleciało mi jedno to. Jeden ten haczyk, o cholera. Dobra, dobra, coś poszło. Na 3 też będzie prawdopodobnie działać. I mamy zdrapeczki na dzisiejszy odcinek. Jejku. Czy wy naprawdę zadrapani nie macie na co kasy wydawać, tylko na mnie? Fajnie. Super, Boże, naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Wow. Wow. Tyle różnych fajności od zadrapanych. Takie właśnie pudełeczko. W sumie do końca nie wiem, co to jest. Czy to jakaś skarbonka, czy to po prostu coś do powieszenia, czy no, ale no, na pewno jest to rzecz przydatna, nie powiem, że nie. Czekolada. <laughs> Zadrapani pokazują twarz u mnie na kanale. Mogę coś takiego właśnie sobie w tytuł wpisać. No i jeszcze ta przesympatyczna kartka razem <laughs> z kopertą, z tym Januszem. Ekstra, ekstra, ekstra. No dobrze, to może tak, żeby nie przedłużać. Dobrze. To mamy tak. W ogóle zaczęłam bujać tym statywem i on w ogóle teraz mi tak dziwnie łapie to wszystko. No ale dobra, no, powiedzmy, że jest ok. I mam ogółem zdrapki za 25 zł, o ile się nie mylę. Nie, przepraszam, 35 zł. Boże. Mamy tak, świąteczny kalendarz <laughs> znowu, ale tym razem jako prezent. Lucky 777, kocham zdrapki, pudełko czekoladek oraz neonowe 7.
No dobrze, to chyba czas zabierać się do pracy. Tak właśnie patrzę, że dzisiaj miałam czym innym drapać, no ale już tak jakoś odruchowo drapak <laughs> make-upa mi tutaj wszedł w kadr, więc chyba właśnie taka moc zadrapanych plus make-upa. Miejmy nadzieję, że coś tutaj ciekawego wyjdzie, no ale ile by nie wyszło, to w każdym bądź razie i tak draping jest <laughs> za darmożkę. Pamiętajcie, zadrapani, że jeżeli wygram główną nagrodę, to się tym wszystkim dzielimy, więc nie macie czym się niepokoić. No dobra, to neonowe 7, chyba zabieramy się do pracy. Nie ma nic innego chyba już do roboty. Szukamy siódemki bądź diamentu. Mamy 8, 5, 6, 9, oj, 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 8, 9, 3, 2, 2 oraz 6, więc neonowe 7 jest przegrane. No teraz pudełko czekoladek. No zobaczymy. Ej, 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 ej. W ogóle pudełko czekoladek to jest ulubiona zdrapeczka Adasia. Gra pierwsza przegrana, migdał kakao, mięta tiramisu, kakao, serce, serce, piernik, piernik, mięta. No jak na złość tak wszystko obok. Serce, tutaj serce, tutaj piernik, ale nic niestety nie daje wygranej jak na razie. Kokos mleczna i znowu kokos muszla oraz tiramisu z migdałem. Tutaj też pusto, ale ile bym nie wygrała i tak naprawdę <laughs> jestem w głębokim szoku, bo owszem, Klaudia mi się wygadała na Messengerze któregoś razu i była mowa, że jakaś tam przesyłeczka ma do mnie dojść. No ale tak sobie myślałam, pewnie wyślą z dwie zdrapki i tyle. A tutaj po prostu taka niespodziewajka. Taka niespodziewajka, że po prostu, no sorry, że was nie doceniłam, ale ja po prostu może się nie spodziewałam tego, tak? No bo po prostu znamy się tak krótko, a nabraliśmy tylu wspólnych tematów, powiem w ten sposób. Świąteczny kalendarz. Póki co nic nie ma, może spróbuję przybliżyć. Kominek, świeca, trąbka, sanie, bębenek, skarpeta. Oj, coś się dwunastka nie chce zetrzeć, ale już na moje oko jest to bałwanek.
Renifer, szyszki, kożuch, ciuchcia, sople, czapka, piernik, dzwonek, rękawica, łyżwy, kula i stroik. Więc jeżeli chodzi o tą grę, to nic się nie wygrało, ale mamy jeszcze bonus, którym jest dziadek. A w grze 25 mamy dychę, 20 zł, 300 zł, 20 zł, 10 zł, no i co? Są takie realne szanse na 20, 10 zł, więc może. Niestety 300. Jezu, really? Really? No ale niestety zdrapka jest przegrana. No ale... Oj, przepraszam. Jak najbardziej nie mam nic za złe. Tak widzę, że światło pada tak dziwnie, może teraz będzie lepiej. Kocham zdrapki. 17, 6, 16 oraz 24. I co my tutaj mamy? 26, 7, 30, 11, 18, więc blisko. 3, 25, 29, 33 oraz 4, 14, 32, 22, 23 oraz 31, więc niestety wydaje mi się, że jest również pusto, ale no, zadrapani to z dobrego serduszka ups, wysłali, więc naprawdę, naprawdę, naprawdę i tak świetnie. Lucky 777. W bonusie mamy arbuza, a w wygrywających liczbach 35, 22, 11, 23 oraz 13. A co tutaj będzie? Mamy tak, 47 to stanowczo za wysoko, 42 również, 37, coś mi się kiepawo tu drapie, 45, 21, 17, 44 też za wysoko, jedyneczka za nisko, 8, 39, więc jesteśmy na półmetku. 34, 33, 32, 12 i 43. Tak, tak, żeby potem nie było wątpliwości. 43, tak. No i coś będzie, czy nic nie będzie. 19, 14, 4, 15 oraz <laughs> 24. Więc no. Draping się nie powiódł, ale nieważne, ponieważ zdrapeczki były dawane od serca i no i nic nie kosztowały, więc <laughs> fajnie było sobie podrapać z zupełnie innej miejscowości zdrapeczki. No i tak, jeszcze raz dzięki Wam, <laughs> Zadrapani. Naprawdę polecam Wam ten kanał, subskrybujcie kanał Zadrapani, ponieważ prowadzą go wspaniali ludzie i nawet nie musicie mnie subskrybować, tylko po prostu subskrybujcie Zadrapanych, ponieważ naprawdę jest warto. Jest warto, jest super, jest świetnie. No i tak, jakby to powiedzieć. Może draping nie był udany, ale prezent urodzinowy jak najbardziej. Mam czekoladkę, <laughs> mam zdjęcie Klaudii i Adama, które mogę sobie właśnie gdzieś, chyba znajdę jakieś specjalne miejsce u mnie w pokoju, żeby sobie stali i na mnie patrzyli. No i cholera jasna. Nie wiem, co to jest. Czy coś do powieszenia, czy... No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. No w każdym razie też fajne, na pewno znajdę dla tego jakąś <laughs> specjalną miejscówę u mnie w pokoju. Więc naprawdę jeszcze raz dzięki Zadrapani za taki wspaniały prezent urodzinowy. No i macie stuprocentową pewność, że ja się na wasze urodziny również odwdzięczę. No dobra, chyba jeszcze raz tylko tak przejrzę tą paczuszkę, ale chyba nic nie przegapiłam, wszystko wyjęłam. No i dobra. I chyba to no to na tyle. Naprawdę nie spodziewałam się aż takiej wielkiej paki od Zadrapanych na urodziny. Naprawdę, naprawdę super. Naprawdę <laughs> świetnie. Więc w takim miłym akcencie Was zostawiam w dzisiejszym odcinku. Więc dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki. No i do zobaczenia niebawem. Hej!